Bożena Czarnota. Złoty deszcz. Złoty deszcz bębnił ulicami, mieniąc kaskadą, obiecywał prawdziwy taniec z kroplami. Potokiem marzeń będzie spływał. Popłynie deszcz ulicznych grzechów, rynsztokiem zbierze czarny osad, odświeży czeluść złych bebechów, srebrną poświatą siądzie rosa. Wzgórzem milczenia wyda osąd, na ludzkie plemię wskaże palcem. Powinność jasne ma widzenie, a grzechy przecież są zakalcem. Wciąż ku odnowie krąży ziemia, codziennie dając przedświt słońca. Myśl może zmieni punkt ciążenia, wypali zło żarem gorąca. Od nowa już zielenią mieni, wręcz każdej wiosny obiecuje. Tak bardzo pragnę zło wyplenić, a ludzie? Każdy się lituje. Lecz tym ulicom tłok nie grozi, jedź samochodem, korków nie ma. Furmanką dobrze się powozi. Tylko gdzie, powiedz, byt sumienia?